Cześć.
Jak nastawienie przed meczem?
No bojowe jak zwykle.
Dobre, jak zwykle.
No bardzo fajnie, ale wolałbym w pierwszym składzie zagrać.
Chcemy zrehabilitować, zrehabilitować się na, za porażkę tydzień temu, która nam się przytrafiła w Człopie. Chłopaki są bojowo nastawieni, tym bardziej, że przyszła taka większa publiczność dzisiaj na mecz. Jeszcze jest wczesna godzina przed meczem, myślę, że jeszcze więcej kibiców przyjdzie. Dlatego chcemy się pokazać tutaj i podsumować ten dobry sezon, bo to jest ostatni mecz na, na, na naszym boisku.
Co sprawiło, że przyszłyście na mecz?
Ona.
Jestem od dawna kibicem Iskry, ponieważ jestem fotografem, więc nie mogło być inaczej, żebym nie przyszła.
Usłyszałam muzykę u mnie w domu i postanowiłam zobaczyć, co to jest. No i się okazało, że to mecz i przyszłam na stadion.
Cały czas jestem, już od czternastu albo piętnastu lat.
Mojej cioci szwagier gra, Mateusz, y, Michał Wysocki, i postanowiłam zobaczyć, jak gra.
Myślisz, że strzelisz gola?
No może być ciężko, ale...
Mm, fajnie by było. O ile wejdę, to będę próbował.
No myślę, że tak. Myślę, że, myślę, że dzisiaj trzeba.
Jaki wynik obstawiasz?
Miejmy nadzieję, że do przodu.
Obiektywnie, nie wiem, z trzy zero.
Nie można obstawiać.
Okej.
Ale wygramy.
Wygramy.
No mam nadzieję, że Białogard wygra.
<laughs> Oczywiście Iskra wygra, nie ma innej opcji.
To wygra mecz! Iskra!
Mati, chodź, chodź Mati!
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy. Podziękujmy serdecznie strzelcom dwóch bramek dla Iskry Białogard, Damianowi Lisiakowi i Łukaszowi Jarzębskiemu. Brawa!
Cześć, jak wrażenia po pierwszej połowie meczu?
Po pierwszej połowie meczu no Iskra widać, że już awans zapewniony, trochę starają się pokazać sztuczki piłkarskie pod publiczkę trochę. No w obronie trochę niepewnie grają, ale myślę, że jeszcze z dwie, trzy bramki Iskra może zdobyć, bo mamy dobrych graczy ofensywnych i Jarz- Łukasz Jarzębski, król strzelców, widać, jeszcze coś powinien strzelić.
Na razie jest cztery bramki strzelone, <laughs> dwa do dwóch, także jest spoko.
A jesteś pierwszy raz na meczu?
E, jasne, że nie, gram w Unii, także często jestem w Iskrze e, na meczach, także jest okej.
A jakiego wyniku się spodziewasz?
Okay. O, korzystnego.
To znaczy, może coś nam obstawić?
<laughs> Podejrzewam cztery dwa dla Iskry.
trzy dwa dla nas.
trzy dwa.
cztery dwa.
osiem dwa.
pięć dwa.
W infrastrukturę sportową na przestrzeni ostatnich lat zostało włożonych bardzo dużo nakładów inwestycyjnych, a jednym z nich jest ten stadion oddany do użytku w dwa tysiące jedenastym roku. A więc gratulujemy. Spotkanie wygrała drużyna Piasta Drzonowo trzy do dwóch. Bramki dla białogardzkiej drużyny strzelili Damian Lisiak i Łukasz Jarzębski.
Tutaj na tym stadionie, w tym miejscu i gratulować tej wspaniałej drużynie, która uzyskała awans do czwartej ligi. Patrzyłem statystycznie, są to zawodnicy z waszego miasta, z waszej gminy. Tym bardziej jest mi przyjemnie ogłosić, że drużyna Białogardu reprezentująca ziemię białogardzką w dniu dzisiejszym uzyskała upragniony awans do czwartej ligi. Gratulacje!
Myślę, że w głowach już siedzi u chłopaków to, że, że zrobiliśmy awans kilka kolejek wcześniej. No i nie ma już takiej gry jak na początku sezonu. Na początku graliśmy zdecydowanie lepiej. Dzisiaj ta e, atmosfera tego, no szkoda, że, że nie zakończyliśmy tego dobrym meczem. No, przyszło dużo kibiców na stadion, chcieliśmy się pokazać z jak najlepszej strony. No niestety jakoś to, to dzisiaj nam nie wyszło, ale mówię, ten mecz nie może przyćmić tego, co, co chłopaki zrobili przez cały sezon, bo przez, w tym sezonie zdominowaliśmy zdecydowanie tą ligę, zdobyliśmy aż siedem, siedemdziesiąt jeden punktów i jeszcze jeden mecz został za tydzień w Koszalinie, dlatego duże brawa tutaj dla chłopaków, bo naprawdę pokazali się z bardzo dobrej strony.
Oczywiście bardzo się cieszę, że nasz klub białogardzki awansował w końcu do upragnionej czwartej ligi i myślę, że wszyscy mieszkańcy Białogardu się z tego cieszą.
Takie mecze już, kiedy awans mamy od trzech meczy zapewniony, już nie mają tego poziomu i my nie jesteśmy tak zdeterminowani jak wcześniej. Zresztą jak byliśmy zdeterminowani, to było to widać w meczach z Czaplinkiem, z Biesiekierzem. Myślę, że teraz z nas to zeszło i po prostu tym przegraliśmy ten mecz.
Hurra! Czwarta liga!